Tutaj przede wszystkim chciałem zachęcić wszystkich naszych webmasterów, którzy nas w tym momencie oglądają, do korzystania z takiej dodatkowej funkcji, która została wprowadzona latem tego roku, moderacja na życzenie. W trakcie tej moderacji nasi specjaliści oglądają dany serwis, sprawdzają jego rezultaty, jak on wygląda i dają pewne porady, co można zrobić, żeby on był po prostu bardziej opłacalny, żeby linki na nim się lepiej sprzedawały, skarg od pozycjonerów było mniej i w efekcie oczywiście przekłada się to na podwyżkę stawki. Jeśli zrobili Państwo też coś konkretnego na swoim serwisie, zmniejszyli na przykład ilość linków wychodzących, w jakiś znaczący sposób zmieniła się struktura strony, także warto nas o tym powiadomić, dlatego że my wprawdzie średnio raz na dwa tygodnie przeprowadzamy indeksację i moderację serwisu, ale wiadomo, że pewnych zmian po prostu możemy nie zauważyć.